<laughs>
<laughs> Myślę, taki znaczek fajny, takie podwójne E.
A czy i tak pierwsza subskrypcja jest praktycznie darmowa, bo dostajesz dzięki temu...
Tak, darmowa pierwsza subskrypcja jest do...
Tak, bo kod dostajesz na G2.
Tak.
No.
Chyba że zlikwidowali to, albo nie wiem.
Nie, dalej jest 5 euro na ten.
Jest?
No.
Coś chyba ostatnio zmieniali, coś było.
To nie wiem.
No dobra, a druga subskrypcja jest płatna już, tak? Normalnie.
No tak, normalnie.
No, normalnie.
Znaczy, możesz jeśli oczywiście zrezygnować, nie?
To wiem.
I pierwszą subskrypcję masz, a potem...
No, bo te subskrypcje ogólnie jest ten... Automatycznie się odnawiają co miesiąc, nie?
No, i na Xboxie wyłącza się ją.
No.
Wchodzi się w profil, ustawienia i anuluj subskrypcję. Oni stąd przyjdą.
Dobra, stamtąd będą wyłazić, tak.
Dobra.
Ja się tu gdzieś muszę rozstawić jakoś fajnie. O, na tym samochodzie.
Za ten samochodem, o.
Ja się na samochodzie rozstawię.
Albo tutaj, stąd, o. I hops, dzień dobry.
Tomek.
Chodź tu koło mnie.
No właśnie, jakby się tak mógł kawałek przesunąć. To bym ci był łaskaw.
Tyle?
Go.
Nie, nie zmieszczę się. Dobra, nie zmieszczę się.
To zaraz się zamienimy.
A ja pójdę na drugi samochód.
Zobaczysz tylko moją smugę.
Dobra.
Z prawej strony czy z lewej pójdą?
Z prawej.
Z prawej. Lub z lewej też mogą.
I z prawej.
Kurde, niszczą mi już wieżyczkę.
No z lewej idą tutaj razu na dzień dobry.
Fuck. Tomek, tutaj idą z dołu.
A my mamy bronić, kurde.
No właśnie, tak się zdziwiłem, że tamtędy nam zaszli.
No, idą tędy. Zabili mnie. Aj.
Tędy, czyli którędy?
Pomiędzy tymi samochodami jest przejście na schodach.
Widzę. Bronię. Zabiłem już jednego. What the fuck? Kolejnego zabiłem, dobra. Oni tu się chowają!
Wiem właśnie, tam trzeba
Fucking.
pieprzyć się i ich zniszczyć, bo...
A, zabił mnie.
Ale czekajcie, bo chyba coś mi się kierunki popieprzyły.
Chyba zabiłem dwóch albo trzech, nie wiem.
Kurde.
Dwóch.
Dobra, ja sobie zmienię na kogoś innego.
Trzeba bronić. Bronić.
Wezmę McCree.
Oni przyjmują?
Tak, przejmują.
Kurde, załatwił mnie.
Chyba przejmą.
Nie.
Cel utracony. Zatrzymaj ładunek.
Aj.
No i teraz będą przepychać ten ładunek.
To już tam lecę.
Do punktu.
Ta mapa jest taka głupia, bo ten, strasznie dużo budynków jest i wejść.
No.
I bombę puszczą w budynek i tam pięciu z nas, znaczy nie wiem, trzech z nas jest i wszyscy padają na raz.
Kurde, ale mnie szybko załatwili.
Właśnie powiem wam, że pierwszy raz gram na tej mapie, mimo że już 5 godzin przegrałem. To pierwszy raz nie gram. Tak. I nie kojarzę w ogóle miejsc.
No i znowu spacerek.
No.
Fucking. Okej.
A, ale ci smok gdzieś.
Właśnie obok niego jestem. A, zdjął mnie. A.
Obrywam. Fuck.
Przegramy to. Nie. Konsta siedzi cicho, pewnie subskrypcji kupuje.
<laughs> Okej.
Nie możemy tego cofnąć?
Fuck! Dobra.
Co się stało?
Rzucił bombę.
No wybuchem, bo mi przyleciał ten złomiarz.
Z góry.
Z góry. Prosto na mnie akurat na głowę.
No ja obok ciebie byłem, ty zginąłem.
No.
No i to jest minus smugi, no kurde.
Kurde, broń mi się przeładowywuje.
Ten strasznie daleko od ciebie i nagle jeb, leżę.
<laughs>
Ja pierniczę dwóch, nie dam rady nic zrobić.
Aha, kurde. Spieprzaj! No co ty? Nie dałem rady w ogóle. Mm.
No rzuciłem tam bombę, czemu on nic nie zginął? Pół życia mu zabrało te ulti moje to całe, ale...
Ej, któryś raz z rzędu się respie i ciągle ta jedna osoba stoi tam w rogu.
U nas w bazie, czy nie?
No.
No, też mi się tak właśnie zdaje, że... Okej.
Zabili mnie.
Ja, że on zabił dwóch, ale...
A mnie ten, ala Aszka mnie zabiła.
Aha.
Ej, czemu się w kinie w jakimś zrespiłem?
Nie! Fuck.
Bo my jesteśmy, wiesz co, chyba na jakimś planie filmowym, tak ci powiem, bo tu się zmieniają scenerie co chwilę.
Ach.
Też właśnie zrespiłem w kinie. To zbronimy tego drugiego punktu.
Wygrają.
Nie no, mamy jeszcze 5,5 minuty do obronienia.
No to w kinie teraz, no tak, oczywiście.
Fuck.
Ile tu ich jest? Nie! Aj,
Kurde. Smuga cholerna. Fuck. Uwaga, leci ten...
No i mnie
Kurczybyk. <laughs>
rozjechał.
Okej, dobra, zginąłem. No ten jeden od nas praktycznie nie gra.
No.
Stoi cały czas w miejscu.
<clears throat> Niestety.
Aha, zostało kawałek tylko.
Fuck, ja tu za...
Ja pierniczę.
Gdzie? Kurde.
No i przegramy. Nie.
No na pewno.
Fuck. Dobra, zginąłem. Nie, już raz dociągnam do końca.
Ej, powrót E to jest ten. Też życie odnawia. Nie wiedziałem.
Mhm, tak. No, powracasz do... Cofa cię w czasie, o.
Przegraliśmy.
I do ilości życia, jaką tam miałeś.
W ogóle tego E nie używałem.
No, fajna scenaria.
Nie, zapomniałem o E.
Czarno-biała, no.
Najlepsze zagranie meczu.
No, tym kółkiem, kurde.
Zabił mnie, ja ciebie.
No.
No ten kółkiem był dobry.
Trzech.
Ale was złapał pod ten.
O, złote medale dostałem 3.
Ty też byłeś.
Dobra.
Nie dałem tobie.
No ja też mam. O, mam 6 nawet.
No dałem też ci.
O.
<laughs> Masz tego.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Już moja postać nawet za mnie sama mówi.
Ja dałem temu, co tak jeździł. Nie widziałem ciebie.
Spoko. No. Dobra.
Dobra.
Atakujemy. Dobra, biorę żniwiarza.
A tak? No jak ty bierzesz smugę, nie?
Albo wezmę sobie tą czarną wdowę. O, snajperką będę grać.
A to jest czarna wdowa ta fara?
Nie, to jest snajperka. Ta, co gra snajperką, ona wtedy widzi wszystkich na ulti. I strzela z karabinku.
Nie chcę wybrać. A tym McCree, to jest ten konwoj, co on robi?
No, to jest rewolwerowiec. Spoko jest.
Zobaczmy go.
Na lewy przycisk myszy masz pojedyncze strzały, prawy masz taką serię od razu z całego magazynka. Na shifcie masz takiego dasha, taki szybki odskok i na M rzucasz przed siebie stuna, ogłuszasz jednego bohatera. I ulti to masz, że namierza przeciwników i zabijasz ich jednym strzałem.
Zbyt wielu snajperów, zbyt wielu bohaterów obronnych. Brak tanków.
A tam, damy radę.
Możesz poświęcić ciało, ale przenigdy nie poświęcaj honoru.
Aha, taka seria.
Ewentualnie jak mi nie będzie iść, to wezmę tego tanka i będę stać tankiem.
Pod E mówi stun jest, tak?
Tak, tak. Możesz sobie rzucić.
A shift?
Shift to masz takiego dasha. Szybkiego. Taka ucieczka.
A.
Ej.
No i ten stun to musisz idealnie w to miejsce, gdzie to rzucisz, to musi stać ten przeciwnik, bo inaczej jak kawałek dalej, to już nie chyta.
Mhm.
No bo wiecie co, ja może zmienię bohatera i wezmę... Da mi się, czy nie da się? Czemu się nie da? Da się, dobra.
Nie spamuj! Piflap.
Dobra, wezmę tego z tarczą.
Dobra.
Jak coś to za tarczą można stać.
4, 3, 2, 1. Rozpoczyna się atak.
Aha, wpadłem w jakąś pułapkę.
Ej, co to już od razu?
No.
No, przystawili pod ten.
Idealnie pod wejście. Aha, tarcza mi się skończyła. Za 3 sekundy będę mieć dopiero. Dobra, mam. Znowu.
To idę za tobą, bo ja takimi tymi... Zapomniałem, to się nazywa. Tymi chińskimi.
Aha, ty jesteś tą Genji.
Ty, dobry jest, bo jak prawym wcisnąłem, od razu zabiłem tego bohatera.
Fuck! Nie ten przycisk.
Fuck.
Okej, dobra. Bastion jest rozstawiony u góry na tym.
Wieżyczka mnie zabiła.
No. Na zbiorniku z wodą jest. Przy tym punkcie.
No, na górze.
Ah.
Zabiła ciebie, potem mnie. A dobra, a...
No, a ja przez przypadek zużyłem sobie umiejętność tą, co dolatuje do przeciwnika i go niszczy.
W jedności siła.
Dobra.
Kto strzela?
Dobra, zabiłem go.
Kurde, odrzut ma ten rewolwer.
No.
Rewolwer.
Fuck.
Jak się strzela.
Kurde, z tyłu mnie zabił. Aj.
Ja w sumie nie wiem, co ta moja postać robi.
Powiem ci, że ja mało nią ogarniam, tym Genjim.
Aj.
Przy was mi się coś pokazuje i F jest.
Masz...
Nie.
Ty grasz tym Genjim dalej, tym ninją.
Nie, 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 nie.
Nie?
Zmieniłem na jakąś laskę.
Aha, tom grasz, a to nie wiem.
Ale samo życie się jej regeneruje.
Jest ten, Tomek, weź próbuj rozwalić tego Bastiona, jest na górze.
Czekaj.
Plecy, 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 coś, kurde, nie wiem, gdzie mam się patrzeć.
Nie, nie udało mi się tego bastiona rozwalić.
To jest pod Q.
Kuźwa.
Podeszłem sobie za blisko i
A, takie gówno.
mnie rozwalił.
Jak na treningu.
A ja gram
Dobra.
laską z różowymi włosami.
Aha, uwaga. Kurde, mnie tylko rozwalił. Nie miałem jak uciec.
Co on tutaj to postawił?
<gasps> What? <laughs> To właśnie też tam wlazłem.
Kurde, mam 8 HP.
20.
Ja się tak nie bawię.
Już mam pełne.
Dobra, idę z tarczą.
Ło, no ja zginąłem. Dobra, zmiana postaci.
Pardonsik.
Fuck.
Prawdziwego ja nie można dotknąć.
What the fuck?
Zemsta to niesprawiedliwość.
No dobra, zginąłem. Kurde, on tutaj po prawej stronie jest.
Ja was mogę leczyć?
A kim ty grasz?
A nie wiem teraz kim.
Tu tam czoła. No nie.
Chyba ja tam wbijam już.
Mać.
Czy ja się leczę?
Działko tam cały czas stoi.
Kurde, w potrzasku jestem, ja pieprzę. No nie wierzę.
Znowu w siodle.
Jakaś masakra.
No.
I co on tu do mnie w ten? Sio! Fuck. W ogóle wbił we mnie.
Co to wybuchło? What the fuck?
Trening czyni mistrza.
No ja pierdzielę, co te potrzaski tutaj robią?
Krocz w harmonii.
A, ja rzucam wam leczeniem.
To rzuć. Ale to przegramy.
No.
Zostało 30 sekund.
Kogoś czy tu leczyć? Wszyscy jesteście uleczeni.
No ta mapa była akurat taka.
No, już zginąłem.
Ja ani raz nawet ulti nie użyłem, bo nie miałem okazji, kurde.
Zostało 10 sekund.
Ach. Ja użyłem dwa razy te ulti, ale nie wiem, na czym to polega w ogóle. Jakieś sokole oko czy coś, nie wiem.
Jeszcze żniwiarz mi prawie zabił.
Dobra. Aha. <laughs>
Oh.
Pin.
Dobrze, że jednak nie ma rangi najgorszy.
Najlepsze zagranie meczu.
Jakaś mini ninja.
Mini ninja.
Bastionem?
No, się rozstawił tutaj. Kurde.
No nieźle.
No to są dwie... O, blokowane obrażenia, najwięcej mam.
Masz.
No. 7.
7 masz znowu.
Kurde. No znowu 7. Brakuje 3 do 10 i nie jestem pewien, co wtedy się dostaje. Czy jakoś ten... Jeszcze jesteś wyróżniony inaczej, czy coś?
<laughs> Dostaniesz dzień tutaj ban.
Wyróżniony inaczej. Jak to zabrzmiało.
Znaczy no, jakiś lepszy sposób, kurde.
A to było po 10 bana dostajesz.
A no.
O, Rosja. Którą godzinkę mamy?
No.
Ojej, w pół do drugiej.
Przygotuj się do obrony.
Obrona? No to oczywiście Bastion.
Obrona.
No wiesz co, koncert do ciebie mówiłem, a ciebie nie było. No wiesz co. Myślałem, że poszłeś kupywać subskrypcję, a ty poszłeś się kąpać. No wiesz, weź.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, nie napisał. Właśnie wstałem, coś mi ominęło?
No.
Dużo.
Bastionie, byłbyś idealnym asystentem laboratorium.
O, to jest chyba moja ulubiona mapa, jeżeli chodzi o...
Ruska?
Tak, znaczy to tutaj miejsce, jak jest właśnie bronienie punktu B. Rozstawiasz wieżyczkę po prostu na tych platformach, co jeżdżą i miotasz po prostu, bo na co chwilę jeździ, nie każdy na to patrzy i zabijasz.
Chodziło mi o subskrypcję, bo mówiłeś, że linków nie możesz stawiać, no to jak linki będziesz mógł stawiać wtedy, jak subskrypcję będziesz miał.
Kuba, gdzie ty mówisz o tych, co się poruszają?
Ale nie na mapie.
To jest przy tym drugim plancie, przy B, punkcie do chronienia.
Czy oni skąd będą szli stamtąd?
No.
No, a что делает?
<clears throat>
Говоришь по-русски?
Ciut, ciut.
Нет. Skąd oni przyjdą?
Oni z tamtąd gdzieś i tutaj w prostej dużej bramie to jest samochód.
Chrońcie moją wieżyczkę.
No. Kurde, biją mnie.
O. Serio tutaj trafiłem.
Fuck!
Gdzie mi ktoś tutaj strzela?
Co jest? Kto mnie tak zniszczył?
Ja.
Ej, jak za mną? Ej, rzeczywiście za mną.
Kurczę by.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Nie wiem. <laughs>
Uciekali?
Albo nie żyją. Zaraz przyjdą.
O, jest.
Dobra, lecę.
Nie! Ktoś mnie goni, w tyłek mi strzela.
<laughs> A jest, no.
Ja prawie z planszy wypadłem.
Ninja! Zabił mnie. O. No będziesz jedynym subskrybentem.
Co ja robię? Czy zawsze można na tych mapach się zgubić?
Fuck, kuźwa.
Dobra, teraz to dobrze.
Tracimy cel. Czemu ta postać nie biega?
Ja
<laughs>
nie wiem, czemu ja się gubię? Ja potrzebuję nawigację.
Powinna.
To GPS-a sobie włącz.
Jaka pinda! Dobra, nie żyję.
Jaka picza.
No. Zabiłem piczę i zabił mi jakiś męt coś tam.
<laughs>
<clears throat> Dobra, Tomek, weź się nie zgub.
Ja się skupiam. Ależ ja się skupiam tu.
Fuck, kurde. Uwaga, leci ten.
Smok?
Niech leci, jestem u góry.
No.
Myślałem, że to mogę zepsuć, a to nic.
To kółko.
Snajper. Kurde.
Oła, smok! No weź, gościu!
Dwu zabiłem tym smokiem, wow. Fuck, tu przyszła, zobaczyła, że tam się ten skitrałem.
O, fuck.
O, co to było?
Wybucha.
Czemu taki wolny? No widzisz, kąsacz?
Ej.
Tu chyba nie mogę wyjść.
Ona mi jednym ciosem załatwiła.
Tu się błąkam, nie wiem gdzie tu <laughs> iść.
Też się zgubiłeś?
What the fuck? Kurwa, nie mogę trafić go.
<laughs>
Zabiłem go, fuck. Tylko zabijmy mnie? Okej, nie wiem.
Kurde, włączyłem sobie ulta.
Ale zginę. Fucking.
Fuck, kurde.
Przejmo. Przejmą.
No nie wierzę.
Aj, nie zdążyłem się obrócić.
Nie, zostało tylko 30 sekund.
No może się uda, że nie przejmą.
Przejmą, super.
Fuck. No dobra, a zbronimy tutaj.
Ale zabiłem jednego.
B. Dobra, lecę szybko, żeby zdążyć wejść na tę platformę.
To mi do mnie strzela.
Tomek, ty grasz Bastionem czy kimś innym?
Tak, Bastionem gram.
To możesz sobie wejść tutaj, gdzie ja jestem, na taką platformę.
Kurde, gdzieś ty jest?
No zabij to, kurwa.
No zaraz mnie zauważysz, będę jeździć. O, widzisz?
Jak tam weszłeś?
Musisz iść tutaj za mną i za tą bramą po lewej stronie masz schody.
Ja pierdolę.
Okej.
Po prawej stronie, przepraszam, po prawej stronie. Nie tam, dalej, dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej.
No.
Dobra, widzę, widzę.
Za tą dużą bramę.
Aha, ja mam na to wskoczyć, tak?
Nie, nie, musisz wejść po schodach do góry i tam będziesz mógł sobie wejść po prostu na to.
Dzięki, koncert na razie.
Albo tutaj, tak, teraz ja jestem.
Zej, spadłem!
No to wystarczy na to wejść po prostu. Nie musisz skakać.
Nie muszę na to skoczyć?
Co chwilę jeździ. Nie, nie, nie. Tu co chwilę jeździ. O.
Aha, to mnie samo zabiera.
Celu B.
Tak, tak. Kurde, gdzieś ten samochodzik jest. Okej.
Ej, wystawiłem się im na jakiś ten? Ale mnie zabiła. Ej, to wcale nie było taki fajny pomysł.
Ujrzyj to, co niewidoczne.
Zresztą tam nie wiedziałem, co się dzieje.
Okej, widać ich.
Strzelałem nigdzie, wszędzie, nigdzie.
Biegną z prawej. To nie ten lód postawiłeś. Kto ten lód stawia w ogóle?
Ten lot? Nie pamiętam, jak się nazywa ta postać, ale ona może zamrażać przeciwników, strzelać soplem, stawiać tą ścianę i zamrażać siebie, że na chwilę jest nieśmiertelna.
Kurde.
Kurde.
Jakie zgranie w ogóle.
No. W tym samym momencie, że zginął.
Ninja mnie zabił.
No mnie też zabił.
Ach, fucking. Mini ninja umarł. I to przecież jestem jak coś, nie?
A smok gdzieś lata.
Dwóch zabiłem, nie! Smokiem. Ale zginąłem przez to.
Kuźwa, co mnie bije. Fuck.
Co tu się dzieje?
A jak ktoś przyjmuje punkt.
Już nie.
Już nie? Dobra. No spieprzaj ninja, kurde. Kurczę, jak się uwziął na mnie.
Gdzie oni są? What the fuck?
No
Ta bomba.
Kurde, co on to zrobił, że nie mogłem w niego strzelać?
kuźwa.
Strzelałem cały czas w niego i nic.
No to nie użył ulta jakiegoś czy coś i koniec.
Ten robot? Ten robot używa ulti i ma autodestrukcję.
Nietykalny. Wow.
No i to właśnie ta autodestrukcja mnie rozwaliła.
No.
Sprawiedliwość prosto z chmur!
Co to strzela do mnie tam z góry?
Fara pewnie.
Z góry? Skąd oni walą? Zdjąłem.
Tutaj jest z prawej strony. We dwójkę są wbili.
Tyły, tyły.
Kurde.
Dobra, zdjąłem ją.
Po lewej tam jest. Po lewej idą, po lewej idą.
No widzę, tylko przez ścianę nic zrobię.
Ja jeszcze nie żyję niestety.
Przez ścianę widziałem przez chwilę, więc...
Nie, moja wieżyczka zniszczona.
Fucking.
Kurde, pojawił się i zniknął.
Pojawi się i znika.
Kurde, wieżyczko, szybciej się rozstawiaj. No kto mi ją rozwala? Co za ciul. Tam jest, dobra.
Zabij go.
Tak to.
No i cholery się kryją.
Nie, tu stoję schowany.
No nie dadzą rady. O, teraz przynajmniej ich widać.
Kurde, prawie zginąłem, że zdążyłem się uleczyć.
Właśnie, tak macie tutaj Tomek ten.
No ja ci nie ruszę, jak jestem rozstawiony.
Okej. Dobra, rozwalamy ich.
U, dogrywka.
No nie dadzą rady.
Bronimy? Nie.
Wygraliśmy.
Aha.
Czyżbym ja był najlepszy? <laughs> Tomek!
Tomek, o kuźle.
Juhu! A jak ładnie to wygląda.
Coś ty zrobił.
No patrz tutaj.
No, strzelałeś do, nie wiem do kogo.
I teraz.
No.
Nie, tam jeden kill.
Więcej miałem killi.
<laughs>
Ale mnie tu nie ma.
No ja znowu jestem.
Masz, Gini.
No, już 5. Znowu.
Nie walcz. Likwidacja 7.
Ja mam 9.
17.
No nie.
Zabicie przy celu 4.
<laughs> 7.
A ile zgonów mieliście?
7.
5.
7.
Aha. <laughs> Najmniej.